Witam Cię bardzo serdecznie. Jeśli interesują Cię najnowsze informacje z życia znanych osób i świata polityki, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A teraz zaczynamy. Dlaczego matka Karola Nawrockiego, Elżbieta, zdecydowała się zabrać głos właśnie teraz? I co dokładnie powiedziała o swoim synu, nowym prezydencie elekcie? Karol Nawrocki, który pierwszego czerwca pokonał Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze wyborów prezydenckich, już w sierpniu zostanie zaprzysiężony na najwyższy urząd w państwie. Gdy emocje po wyborach jeszcze nie opadły, głos zabrała jego matka, pani Elżbieta. Kobieta przez wiele lat pozostawała w cieniu, rzadko pojawiając się w przestrzeni medialnej. Tym razem jednak postanowiła podzielić się kilkoma osobistymi wspomnieniami i refleksjami. Pojawiła się w jednym z materiałów promujących kampanię syna i właśnie tam wyznała, dlaczego jej syn nosi imię Karol. Jak się okazuje, to hołd dla Jana Pawła drugiego. Syn dostał imię po Karolu Wojtyle, dlatego że w polskim papieżu cała nasza rodzina była zakochana po prostu i szczęśliwa. Wiedzieliśmy, co to znaczy dla Polski, powiedziała wzruszona pani Elżbieta. To jednak nie wszystko. Kobieta opowiedziała także o czasach studenckich. Syna wspominała, że Karol pracował wtedy jako ochroniarz, często nocami, a rano szedł na uczelnię. Zdarzało się, że zasypiał na zajęciach ze zmęczenia. Ten fragment jego życia stał się głośny na kilka dni przed wyborami, kiedy w mediach pojawiły się kontrowersyjne doniesienia o jego pracy w sopockim Grand Hotelu. Pani Elżbieta poruszyła także temat relacji swojego syna z Martą Nawrocką. Jak wyznała, Karol był bardzo szczery i otwarty. Już na początku relacji powiedział jej, że jego dziewczyna ma dziecko z poprzedniego związku. Dziś razem wychowują trójkę dzieci: syna Antoniego, córkę Katarzynę oraz Daniela, syna Marty z wcześniejszej relacji. Niektórzy wyborcy podkreślają, że to właśnie ta szczerość i otwartość Karola Nawrockiego sprawiły, że zdecydowali się oddać na niego swój głos. Przez wielu uważany jest za osobę rodzinną, wierną wartościom i bliską zwykłym ludziom. A ty, co sądzisz o słowach Elżbiety Nawrockiej? Czy szczerość i życiowe doświadczenie Karola mogą pomóc mu w sprawowaniu urzędu prezydenta? Daj znać w komentarzu. I pamiętaj, jeśli chcesz więcej takich materiałów, kliknij subskrybuj i zostaw łapkę w górę. Dzięki temu pomożesz nam docierać z treściami do jeszcze większej liczby osób. Dziękujemy, że jesteś z nami. Trzymaj się i do usłyszenia w kolejnym materiale.